Dziś moja niesamowita siostra Magdalena zaprosiła mnie i Anię do hotelu Heron nad Jeziorem Rożnowskim. Jak to mówią, jadłem co dawali, piłem co było do picia. Moczyłem się w saunie, którą mi włączyli i suszyłem się ręcznikiem, który przygotowali. Spędziłem tu piękny dzień. Bardzo miły dzień. Jak widać na załączonym obrazku, jest to pięknie zaprojektowany hotel pośrodku niczego, z pięknym widokiem na jezioro, w którym spędzimy dziś i jutro całe dwa dni.
O, jaki piesek!
Jedziemy sobie do hotelu na spa, czy do, do spa na hotel, a ja jeszcze muszę po drodze zawieźć klucze do Grześka, gdyż obiecał się zająć psem na jedną noc. Dzień dobry. Stary. Uuu, bardzo ci dziękuję, stary. Wow. You can start from here. Super. You don't mind? You don't mind? Mogę cię nagrać?
Jak najbardziej. Zapraszam Państwa, a już do Państwa dojdę.
Szedł po schodach.
Woo!